Siemanko, jestem Lucek, to jest Car Mechanic Simulator dwa tysiące osiemnaście. Zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Co my tu mamy? Mustang! Proszę bardzo, Tomek będzie dzisiaj działał z Mustangiem, ale mamy jeszcze jeden samochód do naprawy. Stoi on sobie tam. Pamiętacie go z poprzedniego odcinka? Sięgniemy do niego za chwilę, ale Mustang pierwszy raz się pojawił z ogromną V osiem pod maską, z którą nie wiem, czy będziemy coś kombinować, czy Tomek będzie coś tutaj kombinował, walczył, próbował. Silnik nie odpala, to może być ciekawe. Filtry musimy wymienić, silnik nie ma mocy. Silnik nie odpala i silnik nie ma mocy. Mm, to jest takie... Jedno wyklucza drugie, bo jak nie odpala, to nie ma mocy, no dobrze. Coś, coś tutaj nie gra, czyli prawdopodobnie świece, ale zaraz. W Car Mechaniku były dwie aktualizacje. Dwie w ciągu jednego dnia, to jest ciekawe. Rano sobie włączyłem Car Mechanika, pobrała mi się jedna aktualizacja, jakieś, nie wiem, sto albo osiemdziesiąt megabajtów. I po południu kolejna aktualizacja, pięćdziesiąt megabajtów. Trzeba przyznać, że studio Red Dot bardzo intensywnie pracuje nad tym, aby grę doprowadzić do stanu, gdzie nikt nie będzie mógł narzekać na jakiekolwiek bugi, za to im się należy plusik. Natomiast radio jak nie działa, tak nie działa. Jak nie działało, tak nie działa. Nie działa żadna piosenka, nie da się go włączyć. Nic. No. Było trochę tych aktualizacji. No, muzyka nie jest jakaś tam fantastyczna w tym mechaniku, ale no jest, tak? Ja sobie tutaj puszczam taką swoją muzyczkę, żeby nie było nudno. E, także, także fajnie. No i Tomek ma się zająć dzisiaj tym wielkim silnikiem V osiem. Zobaczcie, jak ile, co my tu mamy, ile napinaczy, ile różnych pasków, ile różnej mechaniki wzdłuż. A, widzicie, tu mamy coś. Aha! <laughs> Okej, co to może być? Tak się zastanawiam. Czy ja mam tę grę po polsku? I tak, jest przegląd części, a ta część jest wyjątkowo w jakimś innym języku. Nie jestem w stanie rozpoznać, czy to jest jakiś tam... No, cyryl, wygląda na cyrylicę, no ale to, to nie wiem co to, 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 to. Ja się to nie znam na tych językach, no. Ale no, teraz ciężko mi będzie, chyba tak wizualnie będę mógł mniej więcej ocenić, co to jest za część. Kurde, znowu tyle części do sprzedawania. Coś mówiliście o tym sprzedawaniu, że to można... Pyk. A rzeczywiście, no enterem można pykać szybko. Pyk, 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 pyk. Wow, ale leci. A nie, tego nie chcę. Pasek rozrządu się przyda do czegoś tam.
No to teraz idź, dzięki za ten. Za, o, się, coś sprzedałem dobrego. A dzięki za radę co do sprzedawania. Idzie teraz jak burza. Pyk, pyk, o, shit. Hmm, chyba... A nie, jest tutaj. To jest R cztery coś tam. Musimy uważać, żeby tego nie sprzedać. To co to jest? A, i mówiliście też o tych częściach, które się bierze ze szrotu, czy z szopy, że to jest jedyne miejsce, gdzie możemy takie części zdobyć. Ale ja je na razie sprzedaję, bo na razie nie naprawiam tego mojego złomka. Zgadnijcie, zgadnijcie czemu. Nie mam hajsu, muszę robić zadania, rozbudowywać warsztat, warsztat, upgrade'ować Tomka. Więc sorry, na razie tym się nie zajmiemy. Eee, co to może być? No musimy wizualnie określić. Dobrze, że chociaż ikonka jest. Nie, nie sprzedajemy tego. Może uda się to naprawić, zobaczmy. Nie mam części, które dałoby się naprawić w ogóle w moim ekwipunku. Ja czuję, że to może być... Co to tu może być? Coś z dolotem? Jakiś kolektor dolotu? Nie mam pojęcia, zaraz zobaczymy. Wydech, silnik. To będzie element silnika. Myślę, że o, to jest coś takiego. Gaźnik jakiś. Może to być. Jakiś R cztery to był, no nie? Coś takiego to to było. Pff, ale to... No nie wiem. <laughs> Czy my to znajdziemy? Coś podobnego. A... Coś podobnego. O, jest! To też tutaj nie jest przetłumaczone, ale wiemy, że to jest to do wymiany. Mieliśmy tam filtr jeszcze. Filtr. Filtr powietrza. Nie wiem, jaki tu jest filtr powietrza, ale paliwa jest taki sam. Filtr oleju. Zaraz sobie zobaczymy, jaki tu będzie. Nie mam pojęcia, jak ten element się nazywa normalnie, po ludzku. Po, po Tomku raczej, bo to Tomek teraz tutaj naprawia, nie ja. Silnik nie ma mocy poza tym. To jakiś tam gaźnik chyba jest. Ach, cholera go wie. To i teraz... I teraz tak, zobaczmy, co nam się tu naprawiło. Eee... Silnik nie ma mocy. To, to to było to, że nie ma mocy, ale coś jeszcze. Na razie musimy znaleźć przyczynę, dlaczego on nie odpala. I ja bym tu najpierw zobaczył świec. O, proszę bardzo, cewki zapłonowe już mamy rypnięte. Dwie. Zobaczymy z drugiej strony. Jedną mamy rypniętą, także dosyć poważna usterka. Możemy ją sobie... A, możemy zbadać O B D. Sprawdźmy.
Tryb badania. Aha, czekajcie, bo to nie to wziąłem. O, są tutaj narzędzia i weźmy sobie skaner O B D. No i tutaj powinno nam wyjść, mimo że cewki zapłonowe żeśmy odmontowali, to i tak chyba jesteśmy w stanie zbadać. Cewka zapłonowa, świeca, wszystko fantastycznie, poza tym co wymontowałem. To co wymontowałem to oczywiście słabizna jest, musimy kupić, nie wiem czemu wtedy poszedłem do komputera, ale chyba z przyzwyczajenia. Cewka. Cewka zapłonowa razy trzy, nie cztery, trzy. We wszystkich samochodach są takie same cewki, ale to nam nie przeszkadza. Jest troszeczkę łatwiej dzięki temu, nie powinniśmy narzekać. Co ja mam tak dużo cewek, ale są słabej jakości, dobrze, to są te, które wymontowałem, no tak. Montujemy i teraz pokrywa. Nie no, silniczek jest w fantastycznym stanie, no ale gościu klepał mu po gazie i się zużył. Tam cewki się zużyły. Tu mamy, o Jezu, filtr oleju V osiem. Próbujmy go demontować. No i co, mówiliście, ustaw sobie tryb montażu i ustaw tryb demontażu, jestem od... A, dobrze, jest na podnośniku. Spoko, spoko, no to moja wina, moja wina. <laughs> Źle pomyślałem jednak. Chodźmy do góry. Ej, on ma trochę karoserię taką poniszczoną, nie podoba mi się. Filtr oleju. Tylko właśnie, bo my nie spuszczamy oleju, tak o sobie, nie? I to był filtr oleju V osiem. Filtr oleju V osiem. Robię to, co widzę, to co mi się tutaj pokazuje. Fa- o, ten. Tego jeszcze nie kupowaliśmy, ale nie jest jakiś drogi. Filtr powietrza jeszcze będzie trzeba zainstalować. Chodź tu. No tak byłem ciekawy, w ogóle jestem ciekawy tych nowych samochodów, które się pojawiają, bo w tych pobocznych misjach okazuje się, że mamy ciekawsze naprawy niż w tych standardowych, tych takich zalecanych, tych takich fabularnych. No to jest misja fabularna, którą będę robił już chyba ósmy raz. I tutaj widzimy, że to, to już do wymiany jest. No a tutaj mamy to, patrzcie, takie fajne fury. Może, no myślę, że na pewno jak rozbuduję ten warsztat, to będę miał jakieś ciekawsze misje i zlecenia. No ale póki co to jest taka lipa, nie? Możemy sobie jakieś ulepszenia już zrobić? Nie, nie mamy żadnych punktów ulepszeń. A będzie trzeba jeszcze garaż rozbudować. A miernik elektryczny to jest bardzo fajne, bo można szybciej demontować i później szybciej naprawiać te wszystkie nasze pojazdy. Ale zerknijmy teraz na naprawę. Samochód nie odpala, cewka zapłonowa wymienione. Filtr powietrza ok. I nie znaleziono części. Silnik nie ma mocy. Mam nadzieję, że to nie będzie jakaś rosyjska część, bo jak się okazuje, są w tej grze rosyjskie części. Więc yy, tak, filtr powietrza, a tu chyba będzie taki standardowy, że już możemy go nawet od razu kupić.
Filtr powietrza, bardzo tania sprawa. A można, wymieniając filtr na nowy, kurde, muszę pamiętać, żeby <laughs> swojego Volvo zamówić filtr powietrza i wymienić sobie. A już tam chyba z rok na nim jeżdżę, różne gówna się poprzy-, przyklejały pewnie do niego. Się wymieni i będzie miał pięćdziesiąt koni więcej. <laughs> Nie no, jest, jest różnica po wymianie filtru powietrza. Jak chcecie sobie dodać do waszego złomka trochę mocy po wymianie filtra powietrza, każdy może to zrobić. Jest sporo lepiej, tak jakbyście wlali gorsze i lepsze paliwo, taka jest różnica. Dobrze, to mamy tak, tu mamy filtr powietrza, zobaczmy teraz. Silnik nie ma mocy, no filtr powietrza powinien trochę załatwić sprawę, ale wygląda na to, że chyba będziemy musieli autem jechać, będziemy musieli nim się przejechać. Tylko jak on się nazywa? Mam nadzieję, że zgadnę, bo nie jakiś tam Mustang, tylko coś innego. Tor testowy i a, są obrazki, dobrze. Jedziemy się nim przejechać. Ciekawe jak będzie brzmiał swoją drogą, czy jak taka V osiem, czy jak jakiś, jak większość samochodów w grze. Nie mam pojęcia. Zegary przypominają mi te z Chevroleta Camaro. Z... Camaro ogólnie ma takie typowe zegary tego typu, takie zresztą okropne moim zdaniem. No coś tam brzmi. Z tyłu to taki Nissan Skyline R trzydzieści trzy albo trzydzieści dwa. A! Nie? Nie przypomina w ogóle Mustanga, ale z boku jakby się spojrzeć, trochę tam przypomina, no. Zwłaszcza ten tył. Z boku tył, o, to przypomina. Dobra, pojeździmy na tej kamerze. A, shit. A, dobrze, tam wyklepie się. I tak karoseria jest w okropnym stanie, to... Tomek się tam nie przejmuje takimi pierdołami. A spróbujmy nim podriftować trochę. Uuu, skandynawskie szarpnięcie zaraz tutaj zrobimy. Wow! Kurde, no to jest y, samochód Kena Blocka chyba. No weźmy jednak widok z tego. Lata bokiem, fantastycznie, patrzcie na to, kurczę. Powinny być zawody driftu w tej y, grze robione. Jakiś mod pewnie wyjdzie na drifting. <laughs> Nie no, żartuję, nie bierzcie tego na poważnie. Czasami tak ironizuję. To jest tak, ta, ta ironia jest tak wlepiona w ten gameplay, że niektórzy biorą to na, naprawdę na poważnie. I wtedy w komentarzach wychodzi jakieś tam nieporozumienie jedno wielkie. No ale może ja taki jestem, że tej ironii tak nie, nie czuć za bardzo. Nic tu nie wykazał Tomek, nic nie wyczuł. Samochód jest w porządku. Tomek nie ma pojęcia, dlaczego mu mocy brakuje. Ale ja myślę, że to może być coś z układem wydechowym. Więc spójrzmy.
Tak okiem dobrego mecha shit. Wiecie co, będziemy mieli problem z demontażem układu wydechowego, dlatego że zobaczcie, on jest wtopiony w karos-, w podwozie, płytę podłogową. Podczas gdy powinien iść raczej tutaj głównym tym, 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 no, wzdłuż wału napędowego. Przynajmniej ja tak czuję, że tak powinno być. Ale nie czepiajmy się szczegółów. To naprawdę nie jest najważniejsze. Czyli już wiemy, że układ wydechowy wygląda ok. Hmm, brakuje mocy. Gdzie podziała się ta moc? Tomek musi rozwikłać tą zagadkę. Eee, mieliśmy tu coś od mocy. Może to być chłodnica? Nie, to by nie brakowało mocy mu tak od razu. Zależy jak brakuje mu mocy. Nie to chciałem. Samochód nie odpala, brakuje mocy. Filtr paliwa, cewka zapłonowa. O, może pompa paliwowa? Nie wiem, to jest ostatnie, co, co bym podejrzewał w tym samochodzie. Bo jakby pompa paliwowa, to by w ogóle raczej chyba nie odpalał. O, ledwo tutaj... Ale coś tam... A! Trafiłem! Pompa paliwa! Proszę bardzo. Trafiony, zatopiony. Pompa. Jest po prostu troszeczkę uszkodzona. Nie jest jakaś tam całkowicie zniszczona, ale sprawia, że raczej samochód nie dostaje tyle paliwka, ile by chciał. I dlatego musi Tomek zamontować nową pompę. Pyk. Ale trafiłem, kurczę, naprawdę. To był taki strzał jak w lotka. Pyk. Mamy wszystko na zielono, zielone światło, tylko tysiąc dolarów i to nie cały. W takim razie chodźmy do tego motherfuckera, który schował się w tym miejscu i zobaczmy, co jemu dolega. To jest naprawdę fajne auto z wyglądu. Chodźmy sobie... Pyk. Znaczy fajne auto z wyglądu, no. Jak na car mechanika, no. Przed chwilą oglądaliśmy Mustanga, który... Oj! Ups. <laughs> Ej, ale powiedzcie sami, no. Gry bez bugów to by były nudne gry. Sami powiedzcie, czy Mass Effect bez głupich ryjów byłby dla was ciekawy, albo śmieszny, albo przyciągający, intrygujący? No nie. A czy Car Mechanic, yy, który ma układ wydechowy wtopiony w płytę podłogową, plus otwierający się na bok futurystyczny bagażnik, byłby dla was ciekawy bez tego? No właśnie, wydaje mi się, że nie. Zobaczmy, co mu dolega. Głośny wydech. To <laughs> nie znaleziono części, ale ptaszyna już jest tutaj. Więc nie znaleziono części, ale naprawione. Auto nie przyspiesza, mimo że silnik chodzi w obroty.
Skrzynia biegów. Zmiana biegów jest strasznie toporna. Skrzynia biegów. Chodźmy zatem do tego samochodu. Zobaczmy, co mu tam... <laughs> Ja bym tutaj cały samochód wymienił, bo jest zardzewiały, stary grat. Nie wiadomo, czy coś z tego odzyskamy, ale skrzynia biegów jest w okropnym stanie. To jest... Ugh. I rozrusznik... Nie, rozrusznik nie wygląda tak źle, ale... Wszystko w tym samym. Dobrze, najpierw rozrusznik. Dobrze, że możemy od dołu to odkręcić. Teraz wał, ale wał, ale wał. E, moi drodzy, odkręcamy inaczej. O, stąd. Pyk. Tam mamy raptem cztery śrubki. Także Tomek bez problemu da sobie z tym radę. No patrzę, że coś z tym mostem jest nie tak. No ale zaraz sobie to ogarniemy. Może, może mi się tak tylko wydaje. Może zawodzi mnie oko. Ale zbiornik paliwa też wygląda okropnie. Pompa paliwa nie wiadomo, ciężko stwierdzić, ale cały samochód jest zardzewiały. Musimy wybrać te najbardziej zardzewiałe części, które nam się wydają, że już nic z nich nie będzie i je wymienić. Zobaczymy, co wtedy. Skrzynia biegów. I czy sprzęgło? Mm, docisk sprzęgła wygląda okropnie. Łożysko czternaście procent. Docisk sprzęgła? Teraz zobaczymy. Pewnie ktoś na chama te biegi. dwanaście procent, czyli całe sprzęgło do wymiany mamy. dziesięć procent. Koło zamachowe trzynaście procent. Wał korbowy. Na razie tego bym nie tykał. Podejrzewam, że jest całkiem ok. Dobrze, więc teraz zobaczmy sobie skrzynię. My mieliśmy tu skrzynię V osiem. dziewięćset dolców, lepiej tutaj się nie pomylić, ale myślę, że to była ta, którą wskazywałem. V osiem, tak, O H V. O H V, tak się to tam... Ten. Więc V osiem, pyk. dziewięćset dolców, teraz sprzęgło. Docisk sprzęgła, łożysko dociskowe sprzęgła, tarcza sprzęgła i koło zamachowe. Koło zamachowe, najlepsze dla terrorystów, taki sucharek. Teraz montujemy. Docisk i... O, jakiś tam miałem coś tam docisk. Ale to był chyba ten zużyty. Nie spojrzałem na procenty. No, pewnie zużyte to gówno było. Skrzynia biegów. A właśnie, zobaczymy, czy ja na tym moim stole w końcu będę mógł coś naprawić, na przykład taką skrzynię biegów. Teoretycznie powinno się dać. Zobaczmy. Dupa, nie da się. Nie da się naprawić skrzyni biegów. Zepsuła się na amen. No dobrze, teraz weźmy sobie montaż.
Musimy jakby zamontować to od tej strony. Nie, nie da się. <laughs> Trzeba przejść parę centymetrów dalej, żeby to móc zamontować. No, nie będę się sprzeczał. Moment. Nie będę się... Sp- Aha, są śrubki. Hmm. Coś mi się popsuło. Jeszcze, jeszcze raz. Montaż. Wał. Są śrubki. No i rozrusznik tam chyba też był walnięty. Nie spojrzałem, ile dokładnie miał procent przy wymontowaniu. Ale Tomek będzie musiał nadszarpnąć trochę swój budżet, żeby kupić nowy. Znaczy swój budżet, budżet klienta, bez przesady. Dobrze, zobaczmy sobie ten rozrusznik, jak on tam wyglądał. Nie, no rozrusznik jest fantastyczny, bo części minimalnie czterdzieści sześć procent, on miał tam chyba czterdzieści dziewięć procent, także jak nówka, montujemy. Super, mi on wygląda okropnie, ale no, jak klient chce, tak klient ma. Teraz chodźmy zobaczyć, co my tutaj mamy. Jak dla mnie bomba. cztery tysiące! No tak, ale wydana gotówka, premia za wykonanie zlecenia, premia za wykonanie zadań. I teraz aż cztery tysiące dostałem. A no tak, bo dużo hajsu wydałem na same części, więc... Co? <laughs> Świetnie! <laughs> W samochodzie brakuje części nadwozia. To oznacza, że bagażnik, który tutaj wisi w powietrzu, nie jest liczony jako już część. Demontażu wnętrza. Spróbujmy to zdemontować. A, czekajcie. Ok, i spróbujmy to zamontować. Głośny wydech. Może chodzi o ten głośny wydech. Czegoś tu nie mamy? Wiecie co? Ciężko mi powiedzieć. Ale wydaje mi się, że... E, bo to był element nadwozia, a nie podwozia. Dobrze tam przeczytałem. Tak? Nadwozia. Nadwozie to jest to, co stoi na podwoziu, <laughs> a nie odwrotnie. Ej, no co jest? Czy możemy gdzieś to kupić na jakimś czarnym rynku? Ale patrzcie, gdy ja to próbuję zamontować, to mi się już tak omontuje. Coś, coś tu nie... Dobrze, a spróbujmy, chodźmy tutaj i zobaczmy, czy uda się to... Na... Nie da się naprawić. Mm, jak ten samochód w ogóle się nazywa? Mm, dwoma gaźnikami. Delray Custom. Delray Custom. Spróbujemy kupić nową klapę bagażnikową. I zobaczymy, jaki to da na, na, da nam Body Shop.
Ach, Boże. Rel... I... Jakoś tak? Nie, jakoś nazywał. Ach, Boże. Del Ray. Del Ray, okej. Bagażnik. Czy coś nam to da? Ja myślę, że nie, no bo ta część już od razu się montuje paskudnie. Ale może jest ta... O, widzicie. Może jest tak, że jakoś ten samochód po przestawianiu w jedno i w drugie miejsce coś się z nim stało niedobrego. Więc spróbujemy go przestawić z podnośnika pod bramę i potem z powrotem jeszcze na ścieżkę diagnostyczną. Coś pokombinujemy, może uda się jakoś naprawić tego buga starym sposobem gracza doświadczonego w grach zbugowanych. Eee, wow, teraz w ogóle nie ma tu ba- A dobra, bo ja przecież zdemontowałem. O! Tada! I teraz... Kurde. Brakuje elementów nadwozia, czyli... Wow. Aha. Okej. Okay. <laughs> Czegoś, czegoś tu jeszcze brakuje? Tomek, skup się. <laughs> Musimy to znaleźć. O, elementów nadwozia, no kurde. Wiecie co, no nie wiem. Coś... Coś tu brakuje. Ale naprawiło się... Naprawił się bagażnik, to jest dobry znak. Tylko co dalej? Hmm. Teraz najgorsze jest to, że jak mamy takie zlecenie, wiemy, że dostaniemy za to dużo kasy, no to Tomek może się wkurzyć, bo nagle klient przychodzi, ale czekaj, bo tu brakuje elementów nadwozia. Tomek mówi, ale jak to cały samochód jest kompletny taki jak przyjechał do garażu, o co chodzi? A klient na to, to mogłeś nie wczytywać gry ponownie, tylko zostawić i od razu robić zlecenia i dopiero wychodzić z gry jak wszystko skończysz, a nie. Bo po wczytaniu gry może ci się popsuć gra, nie wiedziałeś o tym? Idę, masz to zrobić jak wrócę. No i Tomek zrozpaczony siedzi sobie tutaj w kącie i patrzy na tego złoma i nie wie jak go naprawić. Ja myślę, że problem jest z głośnym wydechem, nie znaleziono części i możliwe, że w grze jest bug, który sprawia, że te części są pomylone, że to nie jest element nadwozia, tylko element gdzieś tutaj silnika, nie mam pojęcia. Teraz to jest takie... O, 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 co to, to, to? Nie, no filtr oleju, tak, oleju, to jest oleju filtr, wygląda w porządku. Głośny wydech. Kolektor wydechowy, jak dla mnie, na moje oko, wygląda ok. Tłumik środkowy, cały układ wydechowy to wygląda wręcz na nowe w porównaniu do tego, co to jest nowe.
I wiecie, co możemy spróbować zrobić? Spróbujmy to zdemontować, bo może gra się zbugowała i sam samochód się naprawił. Ale słuchajcie, jak ja na to klikam, patrzcie, tu tego jakby nie ma. Nie? A nie, teraz jest. Spróbujmy to zdemontować. To jest na sto procent, to jest bardzo dziwne, bo w tym samochodzie nic nie jest na sto procent. Więc to wygląda tak, że te części jakby same się kupiły i zainstalowały. Spróbujmy to zainstalować z powrotem i zobaczymy, co się stanie. Ok? Dobrze. I teraz zobaczmy. Tak, teraz nam się pokazało, że tłumik środkowy to już nie jest tutaj nie znaleziono części, tylko jest, że tłumik środkowy jest wymieniony. Mimo że ja tego nie dotykałem, ani tego nie wymieniałem i sami widzieliście, że był to ewidentnie bug. Ok, zobaczmy teraz. Brakuje nadwozia. Dalej brakuje nadwozia. Ok. Opuśćmy w takim razie samochód i wymieńmy tę część na zupełnie nową. Czyli bagażnik. Weźmy sobie tryb montażu. Możemy to możemy demontować. I tryb montażu, karoseria. Dajmy zupełnie nową część. W innym kolorze. Na razie nie możemy chyba lakierować, chociaż nie wiem. Wydawało mi się, że gdzieś tu widziałem jakieś puszki, ale to jest stacja diagnostyczna. A, to może pomyliło mi się z tym. Dobrze, zobaczmy. Dalej brakuje nadwozia, także no ja nie wiem. Jak, jak uważa... Aha, czekajcie, bo jeszcze jest tablica rejestracyjna, której nie mogę tu zamontować. Chyba że... A nie, teraz mogę. Dobrze. Bo się nie wziąłem sobie trybu montażu, okej. Z przodu wszystko jest. Lusterka nie ma! Patrzcie! Zauważyłem, że tu luster... Dobrze. W takim razie kupmy lusterko. W życiu bym się nie spodziewał, ale coś z tym układem wydechowym było nie tak, nie? A, o Boże. To było Del Rai chyba. Lusterko... Lusterko lewe. Mam nadzieję, że to to. Czyli nie ma. A to dobrze gra tutaj mówiła, że... I nie ma szyby jeszcze. A, przednia lewa, szyba boczna. Właśnie, mamy tryb montażu i teraz możemy zajrzeć, czy czegoś jeszcze tutaj czasem nie brakuje. No właśnie, powinniśmy zrobić sobie to zadanko. Lewa szyba, przednia, lewa. To jest ta szyba boczna. Hej, prawie zbankrutowałem przez remont tego auta. Mam nadzieję, że wszystko mi wynagrodzą tutaj. Okej, zobaczmy.
Naprawiłem grę, moi drodzy, udało się. Mimo że tłumik był sam naprawiony, ja tylko zdemontowałem i zamontowałem części ponownie, ale mój błąd, bo rzeczywiście brakowało elementów karoserii. Podejrzewam, że to jest błąd gry, no bo widzicie, można się tego spodziewać po tej grze, ale jak się okazało, był to mój błąd w tym wypadku. I to jest taki dodatkowy kruczek, który Tomek musi rozwiązać. Czy to jest błąd mojego świata, w którym żyję, tak sobie Tomek myśli? Czy to jest błąd mój, mój Tomkowy taki? Więc mamy dodatkowy poziom trudności w tej grze. Ogarnij, czy to jest bug, ogarnij, czy to jest prawdziwa usterka. To jest wyzwanie dla gracza wiekowego jak ja. Mamy tu jakieś nowe auta, ale widzę, że na razie nic ciekawego, więc zajmę się tymi zadaniami a, standardowymi, tymi fabularnymi i po jakimś czasie pewnie pojawi mi się coś ciekawego. A tymczasem bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się na razie. Pa, pa.